Dzień dobry moi drodzy, Dyrka na etacie, czyli Wioleta Sikorska. Dziś pokażę Wam kolejną książkę, którą czytam. Mianowicie jest to Zarządzanie talentami, teoria dla praktyki zarządzania zasobami ludzkimi. Jest to pozycja, którą wybrałam z polecenia. Jedna z koleżanek mi ją poleciła. Jestem w trakcie czytania, jak widzicie. Cóż mogę powiedzieć o tej książce? Przede wszystkim książka taka mocno teoretyczna, w sensie, że jest taka naładowana dosyć mocno wiedzą, bardziej traktowan-, potraktowałabym ją jako podręcznik akademicki, taki, wiecie, nauczyć się na zaliczenie, ale bardzo, bardzo dokładnie opisane są etapy pracy z talentami, zarówno od momentu przyjęcia pracownika do miejsca pracy, jak i w trakcie zatrudnienia, czyli po kolei wszystkie etapy: rekrutacja, selekcja, motywowanie, w jaki sposób z, z tymi talentami możemy pracować, w jaki sposób rynek reaguje na talenty i czy w ogóle my pracujemy z talentami i czy w ogóle wiemy, jak pracować, tak? Jest jedna z niewielu pozycji na, na rynku, jeśli chodzi o talenty. Ja serdecznie polecam, z racji tego, że bardzo ciekawie jest po, po, podjęty temat. Nie jest gruba, szybko się czyta, więc ja Wam serdecznie polecam, tak jak mówiłam, Zarządzanie talentami. To aktor, autor, nie aktor, Tomasz Ingram. Gdybyście chcieli poczytać, to jak najbardziej coś dla Was. Pięknego Wam dnia życzę i do usłyszenia następnym razem.